Karolina Lampel-Czapka, doświadczona zawodniczka wyścigowa, która od trzynastu lat walczy skutecznie o tytuły na torach wyścigowych Europy. Każdy sezon kończy w ścisłej czołówce, w tym posiada aż osiem tytułów mistrzowskich. Pierwsze sukcesy odnosiła za kierownicą gokardów, następnie Alfy Romeo sto pięćdziesiąt sześć, Hondy Civic czy wreszcie najbardziej spektakularne w Renault Clio i Renault Megane Trophy. Uważa, że największe doświadczenie w swojej sportowej karierze zdobyła podczas swoich pierwszych wyścigów długodystansowych na niemieckim torze Nürburgring w dwa tysiące trzecim roku, gdzie doświadczyła trudów wyścigów endurance, w których oprócz techniki jazdy doskonale przygotowanego samochodu równie ważna okazała się kondycja fizyczna i twardy charakter. W sezonie dwa tysiące dziesiątym Karolina Lampel-Czapka startuje za kierownicą Renault Megane Trophy w wyścigach sprinterskich. Nawiązuje w nich równą walkę z mocniejszymi samochodami jak Porsche czy Ferrari. Renault Megane Trophy jest konstrukcją całkowicie wyścigową z centralnie wyważonym silnikiem z tyłu, sekwencyjną skrzynią biegów oraz doskonałą aerodynamiką. Ono umożliwiło Karolinie w sezonie dwa tysiące dziewiątym sięgnąć po tytuł mistrza Polski w klasie do trzech i pół tysiąca centymetrów sześciennych oraz najważniejsze wyróżnienie, jakim jest Superpuchar. Karolina Lampel-Czapka wspólnie z Michaelą Peskową, zawodniczką ze Słowacji, startuje również w wyścigach długodystansowych. Michaela w dwa tysiące dziewiątym roku walczyła z sukcesami w Pucharze Skody Octavii Cup. W bieżącym, oprócz startów w Mistrzostwach Polski, walczy za kierownicą na zagranicznych torach. Wyścigi długodystansowe to wyjątkowo emocjonująca i widowiskowa dyscyplina. Wpływ na to mają mocne wyścigowe potwory i zróżnicowane umiejętności zawodników.
Obecnie zawodniczki wspólnie tworzą nowy projekt zespołu wyścigowego Castrol Ladies Team Dubai dwadzieścia cztery H dwa tysiące jedenaście. Prawdopodobnie będzie to jedyny w pełni żeński team podczas zawodów w Dubaju. Z tego względu z pewnością będzie skupiał uwagę licznie przybyłych mediów i pasjonatów szybkich samochodów. Od niedawna autodrom w Dubaju inauguruje sezon wyścigowy na świecie. Znajduje się w samym centrum Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Miejsce to znane jest między innymi z zadziwiających przedsięwzięć budowlanych. Kolejny wyścig zostanie rozegrany w dniach od trzynastego do piętnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Będzie to już szósta edycja tego niesamowitego sportowego wydarzenia. Dubai Autodrome jest nowym torem wyścigowym. Długość jednej pętli to pięć kilometrów i czterysta metrów. Jednorazowo tor jest w stanie przyjąć sto samochodów i pomimo ogromnego zainteresowania, tylko tyle wyścigówek jest dopuszczanych do startu w dorocznym wyścigu dwudziestoczterogodzinnym.